Przedsiębiorstw państwowych zaczęły się pojawiać spółki nomenklaturowe. Młodszym zwłaszcza uczestnikom naszego spotkania należy się wyjaśnienie, dlaczego te spółki nazywały się nomenklaturowe, no i co z tego wynikało. Otóż za komuny było tak, znaczy za pierwszej komuny było tak, że obsadzenie pewnej liczby stanowisk w państwie wymagało decyzji Komitetu Centralnego Partii. I w partyjnym żargonie to się nazywało, że te stanowiska są w nomenklaturze Komitetu Centralnego. Podobnie było w województwach, z tym, że tam obsadzenie pewnych stanowisk wymagało decyzji Komitetu Wojewódzkiego, no i to się nazywało, że te stanowiska są w nomenklaturze Komitetu Wojewódzkiego i tak aż do szczebla gminnego włącznie. I ludzi, którzy zajmowali te stanowiska, nazywano nomenklaturą. Nomenklatura to było po prostu środowisko władzy. I spółki dlatego były nomenklaturowe, że nie każdy mógł w nich wziąć udział, tak przyjść sobie z ulicy i tam do tej spółki przystąpić. One były de facto, bo nie prawnie, ale de facto zarezerwowane właśnie dla uczestników nomenklatury. Proszę Państwa, bo jeśli chodzi o stronę prawną, to te spółki funkcjonowały na podstawie przedwojennego kodeksu handlowego, który nigdy nie został uchylony ze względu na potrzeby handlu zagranicznego. Otóż zagraniczni, a zwłaszcza zachodni partnerzy handlowi nie rozumieli, jak to można z państwem handlować, co w razie czego państwo do sądu podać, no to im się nie mieściło w głowie. W związku z tym, żeby te stosunki handlowe z partnerami zachodnimi jakoś ułatwić, to centrale handlu zagranicznego, które były państwowe oczywiście, miały prawną formę spółek prawa handlowego. I to dlatego ten kodeks handlowy z 1934 roku przedwojenny cały czas obowiązywał. To oczywiście, to, że te spółki miały, znaczy, że te centrale miały formę spółek prawa handlowego, to rodziło inne nieporozumienia. Na przykład była taka centrala handlu zagranicznego Polimex Cekop. I wielu ludzi na zachodzie myślało, że Cekop to jest nazwisko. No i mówili, jak to jest u was, tu niby komunizm, a mister Cekop robi takie interesy tutaj na światową skalę. No takie <laughs> też były nieporozumienia, ale nie o to w tej chwili chodzi. Otóż, proszę Państwa, po co w ogóle powstały te spółki nomenklaturowe?
No, jeżeli już po spotkaniu Michała Gorbaczowa z prezydentem Reaganem w Reykjaviku stało się jasne, że elementem tego przyszłego porządku politycznego w Europie będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego ze środkowej Europy, no to dla wszystkich, którzy o tym wiedzieli, było jasne, że ten ustrój, jakiego świat nie widział, nie przetrwa ani dnia dłużej, jak Sowiety się wycofają, chociażby z tego powodu, że nikt już nie da na to pieniędzy. A w nowym ustroju, bez względu na to, jakby on wyglądał, jakby się nie nazywał, to już na pewno nie będzie się liczyła znajomość Marksa i Engelsa na wyrywki, tylko będzie się liczył stan posiadania. No to trzeba się przygotować jakoś do zmiany ustroju i ten stan posiadania zawczasu zgromadzić. No ale jak go zgromadzić, kiedy nie ma innego majątku, jak tylko państwowy? A no to trzeba zacząć rozkradać majątek państwowy pod osłoną surowych praw stanu wojennego. Ten proceder został umożliwiony dzięki surowym prawom stanu wojennego. Proszę Państwa, jak funkcjonowała taka spółka nomenklaturowa typowa? Otóż z jednej strony monopolizowała zaopatrzenie przedsiębiorstwa państwowego w surowce, materiały, energię, no wszystko, co jest potrzebne do produkcji, a z drugiej strony monopolizowała sprzedaż gotowych wyrobów tego przedsiębiorstwa, zagarniając w ten sposób od przodu i od tyłu cały zysk. W przedsiębiorstwie zostawało trochę dymu i załoga, która nawet jak wiedziała, co się dzieje, no to surowe prawa stanu wojennego nikogo nie zachęcały do pyskowania, przeciwnie, raczej do trzymania gęby na kłódkę, no bo wtedy można było jakieś nieprzyjemności. I spółki nomenklaturowe to była po prostu metoda uwłaszczenia nomenklatury poprzez rozkradanie majątku państwowego. Dla takiej nomenklatury oczywiście szczebla średniego i niższego, bo dla takiej nomenklatury ważniejszej, no to były lepsze konfitury.